Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z komiksem Sprawy kryminalne Filipiny Lomar, Łamacz serc. Druga odsłona e, fajnego komiksu, czyli e, komiksu o młodej detektywce. Detektywce, która rozwiązuje niezwykłe sprawy. No nie, to są, nie są to takie sprawy, którymi zajmie się dorosły detektyw. E, no i do tego e, nie mamy tutaj postaci detektywa, tylko jest detektywka, dziewczyna, która jest dość nieszablonową postacią. Do tego całe mnóstwo bohaterów występujących w tych komiksach jest fascynująca. Pozwala nam spojrzeć na społeczeństwo nieco inaczej. Autorzy, autorki, autorzy pokazują nam, w jaki sposób funkcjonuje społeczeństwo, gdzie niepełnosprawność nie determinuje, nie określa osoby, tylko jest taką cechą jak też i kolor włosów, i kolor oczu, czyli czymś składowym, ale nie ograniczającym, nie determinującym. I dzięki temu e, każde umiejętności są wykorzystywane. Bardzo mi się podobało to, że w pierwszym tomie pojawiła się osoba z, z Alzheimerem czy z, de, z demencją starczą. E, tu mamy depresję. E, do tego sama matka bohaterki jest osobą głuchoniemą. Ale to nie jest podkreślane, to jest po prostu e, przy okazji powiedziane, przy okazji akcji. No i tutaj mamy bardzo ciekawą akcję e, toczącą się wokół kradzieży e, żywności dla potrzebujących. Magazyn został opróżniony, a e, nie wiadomo, kto to skradł. Jednocześnie Filipina dostaje zlecenie od e, siostry e, dziewczyny, która wielokrotnie próbowała popełnić samobójstwo. No i ma ją śledzić, ma się dowiedzieć, e, dlaczego właśnie planowała e, pozbawić się życia. Okazuje się szybko, bardzo szybko, że te dwie sprawy się zazębiają. W jaki sposób? Przekonajcie się sami. Polecam i do zobaczenia.